Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 30 sierpnia. Dzisiaj mamy 18 stopni. Dzisiaj chciałbym Wam nagrać filmik, jak pielęgnować lwie paszcze. Jak widzicie, tutaj mam lwie paszcze. Kwitną one w różnych kolorach. Jakich kolorach? Żółtych, takich tu pomarańczowych, różowych, czerwonych, białych. W jakich jeszcze? Ja miałem na dwie kolorową lwie paszcze, jakieś fioletowe, różne odcienie. Naprawdę jest dużo kolorów lwiej paszczy. To może teraz przejdziemy do tego, jaką ziemię lubią lwie paszcze. Lwie paszcze lubią ziemię przepuszczalną, suchą i żyzną. Nie lubią ziemi podmokłej. Należy je podlewać tylko wtedy dopiero, jak mają sucho. Nie przelewamy lwich paszcz. Jeżeli lwia paszcza przekwita, obrywamy tutaj te przekwitłe kwiaty, tak żeby ona znowu zaczęła nam pięknie kwitnąć i ładnie wyglądać. Więc obrywamy te kwiaty, żeby wypuszczały nowe kwiaty i żeby dalej nam pięknie kwitły. Kiedy siejemy lwie paszcze? Lwie paszcze siejemy, zależy, bo możemy zrobić sobie już rozsadę lwiej paszczy. Wtedy wysiewamy ją gdzieś tak marzec, kwiecień do wielodoniczek, czy do jakiejś, czy rzutowo do jakiejś na przykład jednej doniczki. I po prostu ją w drugiej połowie maja przesadzamy. Ja moje lwie paszcze posadziłem prosto, posiałem prosto do gruntu w maju, już po przymrozkach i pięknie mi kwitną. Lwie paszcze to bardzo ładne kwiatki, są dość niskie, bo gdzieś tak mają, ja wiem, 20-30 cm, więc raczej gdzieś tak je posadźmy, żeby było widać. Bo jak są one niższe, to wiecie, wyższe rośliny mogą je zarosnąć, po prostu nie będzie ich widać. Lwie paszcze przepięknie kwitną, jeszcze przepięknie pachną, kwitną też. Jeszcze bardzo ważna informacja, od kiedy kwitną lwie paszcze. Lwie paszcze kwitną już od lipca do pierwszych przymrozków, więc prawie przez całe lato cieszą i no jesień cieszą nasze oczy pięknymi kwiatami.
Później na jesień, jak już przekwitną lwie paszcze, zostawiamy te właśnie te torebki z nasionami, żeby tak się wyschły na krzaczku i po prostu je później zbieramy i możemy je posiać w następnym roku albo po prostu iść do sklepu ogrodniczego i kupić jej nasiona. No dobrze, no to już wszystko na tym odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, oglądajcie moje filmiki, więc to wszystko. No to na razie.